Hej, cześć, witajcie widzowie, z tej strony <laughs> Ksanofi, ze mną dzisiaj jest Olivier Blanket The Skibidi.
No elo.
No widzowie, dzisiaj z nami nie mamy W siedem, bo nie ma. No i my nagrywamy dzisiaj Bigfoot.
Brawo.
<laughs> Nagrywamy dzisiaj Bigfoota. No i dobra, Olivier.
Big Futo. Chyba Big Futo, a nie Big Futo.
Olivier. <laughs> Olivier, klikaj play. Eee, travel points. I czekaj, ja stworzę lobby. Dobra, dajemy normal. Dobra, ja czekam na ciebie. O, blanket jest. Dobra, zaczynamy.
Myślałem, że jak powiedział Big, Bigfoot, to ja myślałem, że coś gra o jedzeniu.
<laughs> No to chyba się myliłeś. Dobra, widzowie, my się widzimy, jak nam się załaduje ta gra. Bo ja w nią raz grałem i wiem, że ona się długo ładuje. Przynajmniej u mnie. Dobra, widzowie, nam się już załadowała gra. Yy, nie mogę się... Kurde... Yy, dobra. Mamy tak. Pod tab mamy tablet, pod F mamy latarkę, pod H... Dobra, tam kto pyta? Siema, Blanket.
Ja myślę, że mnie to interesuje, jak gram na Xboxie.
Jak nie mówię do ciebie, ty kurde, tłusta kupo gówna. Dobra, ej, Oliwier, czekaj, weźmy po... Ja biorę trzy kamerameny.
Duże jedzenie.
Ja biorę trzy kamerameny.
Okej.
Biorę dwa trapy.
Ja, ja biorę jedzonko, bo lubię. O, poczuś.
Biorę <laughs> bandaże. Biorę apteczkę. O, nóż, nóż.
Biorę, biorę reflektor.
Weź sobie latarkę, no dobrze, dobrze.
Biorę kameramena.
Dobra. Biorę, biorę, biorę.
Apteczkę biorę.
Czekaj, patrz to. Pokażę ci, ile jest star dropów w tej mega świni. <laughs>
Ale tuś, ale tuś. Pewnie ta, te mięso, które zostało z, ze zwierzęcia, to te zwierzęcie pewnie było tłuste.
No. Dobra, chodź na dwór. Weź sobie jeden, jedną broń i bierzemy po dwa rzędy magazynków. Czekaj, ja wezmę pierwszy.
Jo.
Dobra. Biorę pistolet na flary. O kurczaczki pieczone. Biorę drona, a nie mogę. Weź drona, Oliwier. Czekaj, jak się otworzy... Jak się otwierało... A, dobra. Oliwier, jak coś, to od... odpal sobie ekwipunek.
Tylko że jak?
Nie wiem, klikaj wszystko na padzie.
A dobra, mam.
No i kliknij na tą latarkę i kliknij y, załóż tam, jak to masz, equip.
Mam. E, ja nie mam latarki.
No ale to takie, to takie na głowę, to takie co wziąłeś, reflektor, czy jak to się <laughs> nazywało u ciebie.
To reflektor.
No i go załóż sobie. I pistolet też sobie załóż.
Bo wtedy, żebyś miał w ekwipunku. Czekaj, coś jeszcze? Eee, chyba, że coś wy... Dobra, nic nie... Dobra. Patrz, mamy takie gloki, widzowie. Mamy... O, masz, lat... już masz na głowie latarkę. I jak się u ciebie włącza latarkę? Zobacz sobie. Poklikaj. No. Włączyłeś latarkę teraz. No wyłącz ją, bo, bo ona ci się będzie marnowała.
Ej no.
Czekajcie, widzowie, odpalam mapę. Mamy tutaj taką mapę.
Górną strzałką mi się, mi się tylko latarka.
Ej, Oliwier, Oliwier, idziemy na wyprawę?
Okej.
To zaczekaj, zaczekaj. Musimy najpierw postawić kameramena gdzieś blisko naszej bazy.
Ale tuścioch jest na tym naszym kamperze.
E, czekaj, ja gdzieś postawię tutaj kameramena. O, tutaj. Dobra, chodź, idziemy. Ogólnie, widzowie, jesteśmy tam jakimiś...
Okej.
Gdzie ty idziesz, mega świnio? Jesteśmy jakimiś e, osobami, którzy szukają rzekomo wielkiej stopy, która niby tu gdzieś mieszka, no ale no... Kto by... No, oni myślą, że to jest wielka stopa, nie wiem, czy to jest potwierdzone, ale przekonamy się, myślę. O, chodź, jest tutaj tablica.
Chyba więcej jedzenia.
Jest tutaj tablica. Jakaś.
Tablica, gdzie można spotkać dużo jedzenia.
Dobra. Co my tu mamy? Jesteśmy tutaj. Dobra, to idziemy w stronę bagien. Czekaj, postawię, postawię kameramena. Albo nie, dobra. Tutaj gdzieś postawię.
No, Bartek, czekaj.
Gdzie ty jesteś? O dobra, jesteś. <laughs> Nie no, nie wierzę, że ta gra, że nie wierzę w to, że ta gra mi się nie laguje, a Road Citizens się laguje.
A to tak? Ej, no mi też.
<laughs> Patrz. Musimy gdzieś postawić kameramena kolejnego. A ty wziąłeś kamerameny w ogóle?
Um, ja kamerameny?
No. O, patrz. Tutaj na tym...
Nie.
No ty jesteś głupi czy głupi? Kamerameny, one, one się przydadzą.
Fajnie.
Dobra, patrz. Postawię tutaj na tym wielkim szczycie kameramena. Nie, tam było chyba lepiej widać. Dobra. Kamerameny można patrzeć na tym. Potem na tablecie i będziemy mogli oglądać kamerameny i szukać tych, tego Bigfoota.
Czekaj, nawet nie wiem, gdzie jesteś.
No za tobą. Blanket, masz plecy.
Gdzie jest?
Dobra, chodź. Eee, czekaj, zerknę na mapę, gdzie jesteśmy. Ej, bo zboczyliśmy ze szlaku. Mieliśmy iść na ten, na... Tutaj musimy iść w tą stronę. Mieliśmy iść na bagna.
Ale dobra, ciekawe co może być na bagnach. Yy. Na razie chyba nic nie widzieliśmy, żadnego zwierzęcia nawet.
Na bagnach może być Shrek co najwyżej.
<laughs> Dobra. Tu jest jakaś góra.
Góra. Góra, no chyba nie.
No jakaś góra normalnie wielka jak twoje dupsko. Dobra. Chodź się przejść tam. Oj, oj, oj. Dobra.
No wielkie jedzenie, czekaj.
No Jezu, co ty jesteś taki tłusty, że nie umiesz biegać.
Tak.
Ej, gdzie są te bagna? Miały być bagna, a to są jakieś góry. Mount Everest.
Tam gdzie jest szok. Dobra, dobra, na Mount Everest, może tam będzie dużo jedzenia. Dobra, przestanę.
Dobra.
Ręce do góry, inaczej ciebie strzelę w dupsko.
No, geju, nie strzelaj. Bo nas usłyszy coś. A, bo my idziemy w złą stronę. A my idziemy na góry jakieś Mount Everest, a musimy iść w tą. O!
Jum.
Dobra. Lecymy.
Dałem.
Dobra. Na razie tu coś cicho w tym lesie. Dobra, widzowie, my się widzimy, jak dotrzemy do tego. Do tych bagien. Widzowie, znaleźliśmy... Po drodze znaleźliśmy wieżę strażniczą. Co blanket? O, mamy jakąś tyrolkę. I chyba jesteśmy na tych bagnach. Chodź na tę wieżę strażniczą, zobaczyć, co tam jest.
Może będzie... Może będzie...
No nie wiem, co tam może być.
O, wieża to jest, może tam będzie papa od biologii.
<laughs> Dobra, wchodzę. Mamy... Ile maga... Ej, bo to są magazynki do jakiejś... Do jakiegoś karabinu maszynowego. No bo my mamy te takie małe. Ała. E! Co to było?
A sorry, to ja strzeliłem.
Weź się strzelaj, bo jeszcze coś nas znajdzie. Ej, tam jest jakiś dom. Daj do tego domu.
No widać.
I patrz, tyrolka tu jest. O, i mapa kolejna. Czekaj, co tu jest napisane. Dobra, jesteśmy na bagnach. A to nie jest bardziej jakaś rzeka? Jak na tym zjechać? E. Jadę!
Jedziemy!
Jak to jest wolne!
To jest taki wolne, że nawet się nie doczepiłem i spadłem do morza.
Dobra, jak skoczyć ze tego? Nie da się. Ej, bo tam są domy kolejne.
No faktycznie tam jest jakiś dom, ja właśnie chodzę przez... Właśnie kurde, to się w ogóle mi nie zaczepiło, teraz idę na nogach.
Czekaj, ja idę do tego domu. Faktycznie.
No właśnie ja też idę do, te, do tego domu.
No. O, widzę cię.
I w ogóle tu mam mało, mało H P mam.
No bo ty spadłeś jak jakiś waja- wariat.
O, dużo apteczek.
Ja pierdzielę, ile tu jest rzeczy. Jakaś babka. Mamy jakieś magazynki do jakiejś broni. Przy... Dobra, zobaczmy, co tu w ogóle mamy, widzowie. Mamy... O, amunicja do Glocka biorę. Mamy tu jakąś amunicję do karabinu kolejnego jakiegoś.
Dobra, ja biorę apteczki.
O. Dobra, bierz.
Wziąłem sobie jedną.
Ja właśnie zużyję sobie jeden bandaż, bo mi trochę H P poleciało.
Wiem, i też poleciało mega dużo H P.
Dobra, ja się już odrodziłem, biorę te bandaże. Dobra, więcej nie mogę mieć. Da się jakieś te szafki pootwierać? Nie. Dobra. To chyba tyle. O kurde, już się jakaś mgła robi. Ej, dobra, Oliwier.
Mgła nadchodzi. Mgła nadchodzi, Gry, Gryglicki schodzi.
No chyba skórka. Dobra, ale gdzie my jesteśmy? Musimy wracać do domu, ale dom mamy... Blisko jesteśmy, dobra. No to chodźmy zaraz do domu, bo już się ciemno robi. Która godzina jest? Co tak ciemno o osiemnastej? O ja pierdzielę, jak ciemno już jest.
Dobra,
A, to jednak nie był dom, tylko nasza baza, dobra. To dobra.
dom.
To mamy, mieszkamy bardzo blisko bagien, jak widać.
Proponuję tak odpalić latarkę.
Nie no, do domu.
Bo zaraz nam dużo jedzenia do, dopadnie.
Ja pierdzielę, jak ciemno.
Jak w dupie.
Tylko, mamy tylko chyba dwie albo trzy kamery.
A nawet gorzej. O kurwa, to jest, to jest ciężarówka jakaś.
Chodź.
A, to nasza, to nasza baza.
No. Dobra, czekaj, idę zobaczyć kamerameny. Yy, kamera pierwsza, no to koło naszego domu, kamera druga.
Dobra, mam stawić, stawiać drona.
E, bo deszcz zaczął padać. Światło odpal. Gdzie ty idziesz? Zamykaj to. Dobra. Dobra, widzowie, my tutaj sobie posiedzimy. Jak będzie jakaś aktualizacja, co u nas się dzieje, to was od razu powiadomię. Widzowie, właśnie był jakiś krzyk. Słyszeliśmy. Nie nagrałem tego. I uciekłem do domu. Wyłączę światło.
No prawda.
Włączę światło, włączę światło.
Odpal kameramena.
Dobra, sprawdź kamerameny. Umiesz, Oliwier, weź wejść na ten... Umiesz odpalić tablet?
Um,
I musisz na... I sprawdź kamery.
no, umiem. Nie.
Widzowie... No to dobra, sprawdź sobie kamery. Ogólnie widzowie mieliśmy, miałem plan, żeby postawić pułapkę. Ale przerwa... Ale był normalnie taki krzyk, normalnie jakiś... I się wystraszyłem. I uciekłem do domu. Dobra, Oliwier, idę, po, idę tą pułapkę postawić, czekaj. Tylko ją wyjmę.
No widzę, no widzę kameramena, co się nagrało.
Ej, otworzysz mi drzwi?
Nic nie widać. No poczekaj.
Otworzysz mi drzwi? Bo nie mogę wyjść, jak mam pułapkę.
E, nic nie było widać. Nic nie było widać.
Drzwi, drzwi, otwórz drzwi. Dzięki. Ja pierdzielę, widzowie, tak leje deszcz. Dobra, postawiłem trapa, widzowie. Yy, postawiłem na to mięso. Jeszcze potrzebuję jakieś liście, żeby to przykryć. Mam liście. Dobra, kładę na to też. O, dobra. Wracam do ciebie. Dobra. Jest, na razie jest czysto. No ty geju. Otwórz to! I, i zgaś sobie latarkę. Dobra. Na razie chyba, jeżeli... Oliwier, poczekajmy jeszcze chwilę, jeżeli będzie jeszcze jakiś ryk, to albo to był jakiś niedźwiedź z daleka. Bo to nie było jakoś słychać blisko. Mm.
Racja.
Yy, jeżeli będzie jakiś... Yy, kolejna jakaś rzecz... O ja pierdzielę, widzowie! Znowu, znowu! To, to chyba było bliżej nas tym razem. Sprawdź kamerameny.
No. Dobra, sprawdzę kamerameny.
Ja pierdzielę. To było...
Czekaj.
O, to, kurde, taki straszny jakiś krzyk.
A kamera druga? Coś nagrała? Nie.
Czekaj, ja też zobaczę, ja też zobaczę.
Nic nie nagrała.
Dobra, kamera druga blanket. Kamera pierwsza. Patrzę nasz, koło naszego domu. Sprawdzę, czy nie wdepł w naszego trapa. Jakiś niedźwiedź, czy jakieś gówno inne. Nic. Kamera druga blanket. Dobra, wychodzę. Ja pierdzielę, nie odpalajmy świateł lepiej, bo nas jeszcze będzie widział. Zgaś światło. A dobra, to tylko z tableta, sorry. Widzowie, co tu się... Ej, słyszałeś to? Jakieś kroki chyba. Czy to ty byłeś?
Nie. Ja chodzę.
Ja pierdzielę, widzowie. Ta gra jest chyba świeża na rynku Robloxowym. Jak widziałem, bo to jest dopiero alfa. Ej, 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 wracaj do domu. Blanket, do domu. Dobra, ja nie, ja wolę nie wychodzić chyba jeszcze.
Dobra, ja patrzę okna.
Dobra, da się spać.
Nie wiem, jakby się dało, to ja bym z chęcią już poszedł spać.
Ja, ja, się tak, ja się tak glitchuję i widzę przez dach.
Mhm. Dobra, idę, czekaj, idę się rozejrzeć, czy tu gdzieś... Patrz kamera, ty patrz kameramena. Dobra, widzowie.
Okej.
Idę tu sprawdzić, czy jakiś ten niedźwiedź nie jest koło nas, czy to jakieś inne gówno.
Tylko tak.
Dobra, jest chyba czysto. Właśnie, <laughs> albo Shrek. To tu zobaczyć jeszcze.
Ja, ja nic nie widzę.
Dobra.
Widzę coś.
Co?
Ciebie.
Aha. Klocków wypolerowany. No, ty gnoju!
Jedyne co widziałem, to tylko ciebie.
Dobra. Na razie jest chyba bezpiecznie. Odpalamy światła?
Tak.
Dobra.
To nie wiem, ten sram w gacie.
Ja chyba też. Dobra, ale widzowie, słyszeliście to normalnie, to było takie... <laughs> No właśnie tak jak Blanket zrobił. O dobra, to Blanket patrzy. Dobra. Chyba jest czysto. Widzowie, nic tu chyba nie widzę. Dobra, widzowie, wiecie, jak będzie jakiś update od, od naszej sytuacji, to was od razu powiadomię. Spróbuję to nagrać tym razem. Widzowie, wyszliśmy na dwór i ja widzę, że coś tam się odbija w dalek. Blanket, zostaw to! Ja pierdzielę, debilu, wszedłeś w moją pułapkę! Jezus, wydostań się z niej szybko! Nie no, nie wiem!
Jak?
Ja muszę ci jakoś pomóc? Blanket, szybko! Co ty narobiłeś? Stój w miejscu! Stój w miejscu! Ja ją zniszczę. Stój! Weź ją jak...
To się...
Kliknij coś! Kliknij! Klikaj wszystko, co się da! No wyjdź z tego! Jak ja mam to zrobić? Nie ruszaj się. Dawaj, no wyjdź z tego jakoś.
Piu, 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 piu.
No Blanket! No kliknij żeś coś!
O.
Nie wiem, kliknij. Co to było? Czy mi się wydawało? Ja pierdzielę, no Blanket, dawaj!
Blanket! Aż screena ci zrobię. Oj. Zrobiłem ci screenshota. No Blanket, wyjdź z tego, no szybko!
Myślę, że ja wiem jak.
Czekaj, idę, pos- poświęcę się, żeby cię uwolnić. Zobaczę, jak się u mnie. Dobra, widzowie, muszę wejść w... Ja pierdzielę! Słyszałem go! Blanket! A, biegnie tu! A! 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 Do domu! <laughs> Blanket! To jest... Ta mega świnia tu wchodzi! Pomocy! To musimy go jakoś wystraszyć! Co to jest? O! O, szybę wybił! Gruba zwalony. Mega świnia to jest! A! On tu wchodzi! Palę go, palę go! On tu wszedł! Ta mega świnia! Zablokował mnie w szafce! Blanket! To jest jakaś mega świnia! Zamknąłem go w domu! Wydostaj się szybko! No zakliknij. Idę wystrzelić flarę, żeby nas... Biegnie tu! Ja pierdzielę, widzowie. Mega pig. Bij Oliwiera! Co ja mam zrobić?
Chyba wiem.
Ja w niego strzelam.
Chyba wiem.
Co ty zrobiłeś?
Dobra, chyba dostanę się zaraz, to mnie można.
Co ty robisz?
Chyba się wydostanę.
Wydostałeś się? Biegnij do domu! Do domu! <laughs> Biegnij! Blankuś! <laughs> Biegnij do domu! Blanket do domu!
Tak jest! Ale ładny on jest!
Co ta mega świnia robi? <laughs> Ja pierdzielę, widzowie! Jak to przeładować tą flarę? O, to tu biega! Co ta mega świnia robi? Zamknąłem mu drzwi. Dobra. Co tu się dzieje? Ej, wiem, postawię trapa.
To ten pytl robi.
Postawię... Postra, post, ucieka, ucie, ucieknij gdzieś. Ja postawię trapa. Jak?
Postawię trapa koło drzwi, żeby on w to wdepł.
Ej no. Faktyko.
Jo pierdzielę. Nie mogę na razie. Bo jest za blisko, mega świnia głupia. <laughs> O, ja się boję. Widzowie, co się dzieje? Postawiłem trapa.
Normalny dzień, normalny dzień w Bydgoszczy.
Chodź do mnie, chodź do mnie. Jo pierdzielę, on tu biegnie.
No zawsze są na duszy.
Jak my mamy to zrobić?
Godzilla! Godzilla!
Strzelaj w niego, Blanket.
I co, nie mogę pistoletu odpalić.
Chłopie, do domu wracaj. Próbuję jakoś go ominąć. Aaa! Biegnie tu! Bije kogoś! Goryl obsrany. Co on zrobił?
No, czy nie?
Blanket, do domu, do domu.
O fuck, mam nie.
Spróbuj do domu. Chodź, dawaj, biegnij!
Ale on zabija czy nie?
Nie, nie zabija na hita. Mi bardzo mało H P zabrał.
Dobra.
Uuu! Dawaj, dawaj do domu! Tak! Zamykaj to! <laughs> Co to? Zamknij drzwi, spokój się. Co? Zamknij! Blanket, do domu chodź!
Nie.
No chodź do domu! Ty, wywalił się! Mega pig. Jo pierdzielę, widzowie.
Nie.
A czemu ty w nie... A czemu ty w niego nie strzelasz?
Nie wiem, ja sobie pistolet.
Co to było? Czemu on tak wchodzi do, tych, do tego domu?
Dobra, to ja mam pistola, on ma teraz przeskrapane, ja mam aima.
Strzelamy! Ała!
Dupsko! Fuck, nie mam nic.
Ała! Kurwa, ops! Dostałem, leczę się apteczką. Uważaj! Ała! On mi takie shitony daje. Biorę magazynek.
Najlepsze miejsce.
Ładuję broń, Oliwier. Jo pierdzielę, cały <laughs> ekran się trzęsie, jak on to robi. Biegnie tu! Jego kolega jakiś! Albo to on. Patrz! Nie, nie wychodź, nie wychodź! Patrz, ja go zwabię do pułapki.
Ja go zw... Nie, Oliwier!
Jestem, jestem w łóżku, on nic nie robi. Ale
No ucieknij, bo umrzesz! O! Zdespawnował się jakoś.
ja jest to, że ja się chowam tutaj, to nic mi nie robi.
Gaś światło! Gaś światło, gaś światło, gaś światło, gaś latarki i kucnij. I le- uleczmy się.
Tutaj jest najlepsze miejsce na świecie.
Uleczmy się. O nie. On tu wchodzi. Aaaa! Dawaj mu heady! Bij go!
Ja się...
O, <laughs> cały ekran się trzęsie. Oliwier, ulecz się apteczką jakąś. Przez okno!
Nie, mam jeszcze dużo H P.
Gada! Trzeba w niego przez okno.
Nie.
O nie, on tu wchodzi. Zabiję ci geja. Zabij go. Jo pierdziele, cały ekran się trzęsie, jak on to... On normalnie tak robi.
Okej.
Idę po flarę. Ty, uciekł. O nie, biegnie tu. Mega świnia! <laughs> On tu idzie.
Mega
Oliwier, bo dostajesz. Mega świnia. Biję go mieczem. Ulądrze tą japę. A! Biegnie tu!
Dla mnie jest to który
<laughs> Blanket? O nie, on gdzieś poszedł, widzowie. Widzowie! A! Ja pier... Co ja mam zrobić? Widzowie, on jest jakiś debilem. Ja pierdzielę, on mnie goni, on mnie goni, on mnie goni!
O kurde.
On mnie goni!
Boję się.
Patrz, leci flara! Leci! Wystrzeliłem flarę! Ej, mam pomysł. Zastrzelę go flarą. Może się spali, gad. Chodź tu, śmieciu. Spaliłem go! Spaliłem go! Wystraszył się! O, ja pierdzielę, jednak nie!
Chowaj się, chowaj się! Ej, on jest jakiś powalony. Uciekł, uciekł do lasu gdzieś. Przeżyliśmy chyba. Widzowie?
Weź czego sprawdzę kameramena.
Sprawdzaj. Widzowie, chyba przeżyliśmy.
Czekaj. Pierwszego ty sprawdzasz, więc nie mogę. A drugiego?
Ej, chyba uciekł.
No uciekł, nie widzę go.
Jest! Widzowie, przeżyliśmy pierwszą jego, kurde, pierwszy jego atak jakiś. Ale czyli mamy potwierdzone, że on żyje. Ja pierdzielę, ja chyba wszystkie amunicje wystrzeliłem. Dobra, widzowie, to jest koniec tego, to jest koniec tego pierwszego odcinka z Bigfoota. Jeżeli w ogóle pojawi się drugi, jeżeli przeżyjemy. Oliwier. Dobra, zostawcie jakąś łapeczkę za to, że przeżyliśmy i widzimy się w następnym odcinku, których pewnie nagramy od razu teraz. Cześć!